Co o komunikacji miejskiej sądzą mieszkańcy Pruszcza Gdańskiego? Sprawdziliśmy to, zadając im kilka pytań. Posłuchajcie sami.
Ja podróżuję najczęściej autobusami, a potrafię jeździć nawet 8 razy dziennie autobusem, bo to jest takie moje trochę hobby.
Jakim środkiem transportu jeżdżą najczęściej i czy są z niego zadowoleni?
Arrivą.
Jest pan zadowolony z usług?
Akurat jestem kontrolerem.
Autobusem.
Jest pani zadowolona z usług z autobusów, które kursują pomiędzy Pruszczem a Gdańskiem?
Powiem pani szczerze tak, teraz akurat, bo wiem, że zmienili od jakiegoś tam chyba grudnia, zmienili rozkład jazdy, jest mi bardziej dopasowany, jeśli chodzi o dojazdy, akurat tak kończę pracę, czyli o 15. Mam większy wybór autobusów, bo kiedyś to po prostu...
No z tymi autobusami miejskimi 232 na przykład 207.
Ogólnie czasami nie ma co ukrywać, spóźniają się na tej trasie dość często.
Nie, jest bardzo dobrze i bardzo szybko przyjeżdżają na czas.
No różnie bywa. Nieraz kierowcy, po prostu do ich uprzejmości można mieć jakieś uwagi.
Jakieś zarzuty?
Tak, ale jeżeli chodzi o na przykład punktualność, to jest bardzo dobrze.
Autobusem, mikrobusem, autobusem.
A jest pan zadowolony z usług autobusów?
Tak, dosyć często jeżdżą i dosyć sprawnie.
Kto jeździ taksówkami?
Teraz często taksówka jest zamiast karetki, czyli ludzie na rehabilitację po jakichś udarach, gdzie nie mogą nawet paruset metrów przejść, korzystają z taksówki, bo karetki jeżdżą tylko do zagrażających życie. Nie? Także to jest najczęściej. No, jeśli przychodzi sobota, no to trochę ludzi, którzy się gdzieś chcą zabawić i zostawiają swoje samochody i korzystają z naszych.
No jak w nocy na przykład gdzieś potrzebuję pojechać, to wtedy tak, ale tak wolę autobusy.
Nie stać mnie na to jeszcze.
Jak jest bardzo wielka potrzeba. Skorzystałem kilka razy, ale nie było potrzeby.
Jak jeżdżę taksówką, to zazwyczaj Pruszcz Gdański i Agatowo, bo jestem człowiekiem, no jestem z Agatowa.
Co mieszkańcy Pruszcza sądzą o strefach taryfowych?
Strefy powinny być, skoro nie możemy stawać w Gdańsku, czy tam gdzie indziej, czy w Tczewie, to powinny być strefy.
Myślę, że powinna być taka sama, no bo co za różnica właściwie po jakim mieście się poruszamy, więc...
Wolałabym na przykład, żeby tak samo była jedna strefa, jeśli chodzi o komunikację miejską, bo bilet jest już podzielony na strefy, tak, właśnie i jest droższy automatycznie, bo przez Pruszcz przejeżdżam, tak. Ale jeśli chodzi o taksówki, to też oczywiście, że na strefy, no to jeśli ktoś jeździ, ma być lepiej i taniej, no to ja nie mam nic przeciwko oczywiście.
Więcej informacji o tym, jak wydostać się z Pruszcza, znajdziecie w specjalnym raporcie Północnej TV. Link znajdziecie w opisie filmu. Polecamy również zobaczyć podsumowanie 3 lat Gdańskiego Obszaru Metropolitalnego oraz zmiany w komunikacji miejskiej w Pruszczu to konieczność. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij polubić kanału.